Mbappé wywołuje duże zainteresowanie. Ma szansę wyśrubować rekord goli w Premier League. Niedługo transmisja. Dobry wieczór, witamy Państwa ze stanowisk komentatorskich na Anfield z Liverpoolu. Mamy nadzieję, że czekają na nas dzisiaj prawdziwe fajerwerki z okazji tego spotkania. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy serdecznie do wspólnego oglądania meczu w ramach rozgrywek Premier League. Liverpool zmierzy się z Leicester City.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie. Wojciech Szczęsny w bramce, Mo Salah oraz Ferran Torres będą biegać przy linii bocznej. W ataku drużyna stawia na dwóch napastników, z których zapewne jeden będzie przydatniejszy w odgrywaniu i grze kombinacyjnej, drugi zaś będzie miał zadanie finalizowania akcji zespołu.
Good luck. Thanks.
Tak prezentuje się skład Leicester. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Number sixteen, William Saliba.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola.
Number four, Virgil van Dijk. Number thirty-two, Theo Hernandez.
Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Number ten, Alexis McAllister. Number eleven, Mohamed Salah. Number twenty-six, Victor Osimhen.
Gwizdek. Liverpool zaczyna tę, miejmy nadzieję, prawdziwą piłkarską ucztę. Był tam faul, ale gramy dalej. Zastosowana korzyść na rzecz Liverpoolu. McAllister. Liverpool traci posiadanie piłki. Hamza Choudhury. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. I to tyle z tej akcji. No i wyjechał z piłką poza pole gry. Głupia strata teraz. A teraz będzie dobra okazja. Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Goal for Liverpool, Kylian Mbappe.
Leicester zaczyna od środka. Muszą się obudzić, jeśli nie chcą tego meczu przegrać. Reece James. Z piłką teraz Gravenberch. Uwaga, czy teraz będzie okazja? I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Tak trzeba bronić w szesnastce.
Can the owner of the red car registration B G O four D O M please return to your vehicle number two?
Uwaga, będzie szansa bramkowa. Zbyt słaba centra, ląduje w rękach bramkarza. Martial. Świetne wejście, piłka odebrana. Teraz Osimhen. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Błąd, strata piłki. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Podanie do Ndidiego. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Jest za linią obrony, uwaga! I znowu Liverpool! Bramka! Odjeżdżają rywalom na dwa gole. Mogą teraz uspokoić grę.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak.
Goal for Liverpool, number nine, Mbappe.
Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
Van Dijk. Osimhen. Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa.
Tak! Po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka!
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo!
Goal for Liverpool, number nine, Kylian Mbappe.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Teraz Osimhen. To musi być bramka! Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Harry Winks. I raz jeszcze Anthony Martial. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Rzuca teraz w szesnastkę. Coś niesamowitego! Jeszcze jedna bramka! No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout!
Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję. Co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie? No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Goal for Liverpool, number twenty-six, Victor Osimhen.
Powiększają przewagę. pięć do zera. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Podanie przyjął Martial. Ferran Torres. Mbappé. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Ale może teraz będzie szansa. I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
A więc pogrom sześć do zera. Okazja! Nie zepsuć tego! Zagrożenie nie minęło? Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Trener Leicester wprowadza na murawę świeżego gracza. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ryzykownie, ale skutecznie. Wybił piłkę daleko. Będzie aut dla rywali. Ryan Gravenberch. Poradził sobie z przeciwnikiem. Zawodnik Leicester gubi piłkę. Mbappé teraz przy piłce. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Goal for Liverpool, number nine, Kylian Mbappe.
Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Ależ teraz będzie okazja! I jest! Trafia teraz!
Można bez końca oglądać, z jaką łatwością z rywalem poradził sobie Kylian Mbappé. No a Kylianowi Mbappé nie pozostało nic innego, jak posłać piłkę obok bramkarza. Zawodnik takiej klasy nie marnuje podobnych okazji.
Dowiadujemy się właśnie teraz, że uwolnił się spod krycia. Okazja! No i mamy gola!
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. I Leicester traci piłkę. Sędzia postanawia teraz doliczyć trzy minuty. McAllister.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Virgil van Dijk. Koniec meczu. Liverpool wygrywa. To jednak chyba żadna niespodzianka.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia. Zasłużone, wysokie zwycięstwo.
W przypadku Kyliana Mbappé to występ, o którym na pewno, Jacku, powiemy kilka ciepłych słów.
Tak fenomenalna forma musiała przynieść im wygraną. Oj, z pewnością będzie cieszyć się z pochwał w mediach. Naprawdę aż mi...